Siemaneczko ludziska, z tej strony Susek, a to jest kolejny odcineczek z nowej serii Lola. Gram dzisiaj sam, widzicie, jest Snowdown nadchodzi. Krótkie oprowadzenie, co się działo przez ten czas, co mnie nie było. Jestem w Goldzie 5, Parex jest już w Goldzie 5 i mamy drużyny, które są w brązie, więc nie za ciekawie. <clears throat> Wybaczcie też za mój głos, bo jestem lekko przeziębiony. Dlatego nikogo nie ma, bo jest 11 i wszyscy w szkole. Ale dobra, my zaczynamy sobie tutaj. I tutaj jak widzicie, to jest takie scumbagowe, bo ja mam 9 punktów, nie? A patrzcie w mecz history. Zwycięstwo. Miałem tak. No tak przeanalizujmy. Raz, zwycięstwo, przegrana. Dwa zwycięstwa, przegrana, zwycięstwo. Czyli dostałem około 9 punktów za ostatni wygrany mecz. No taki bullshit, że to jest głowa mała. Zobaczymy, ile teraz mi przyzna. No, zagram sobie jeszcze raz Rek'Sai, bo to jest OP Champion, wyszedł w sumie, kiedy wyszedł? Wczoraj wyszedł? Wyszedł wczoraj. I sobie nią zagrałem, bo jest po prostu OP, po prostu wymiata, tak mi się spodobała. Nie wiem, czemu nie słyszałem głosu. Dobra, ale słyszę muzyczkę. A więc hi, all, can I go jungle? Okej. Hello, no, dzień dobry, dzień dobry. Jak ktoś pisze top ADC, a się nie przywita, to znaczy, że jest chujem i gównem i nie umie grać. Morgana. Pan Morgano. Pamiętajcie, to jest ścierwo. To banujcie, bo to stun na 3 sekundy tak nie może być. Fizz. Warwick jest OP też w tym sezonie, póki co. Ostatni ban. Nie wiem na kogo. Mogę mieć taki głos, taki wiecie, taki ale tym się nie przejmuję, że to była choroba, wiecie. Dobra. Amum. Dobra i kanał zmienia postać, to jest teraz ucieczka z Golda, chociaż mi nie ucieknę.
Chociaż wiem, że nie ucieknę z tego golda, więc kupię jakieś konto z brązem 5 albo sobie szybko nabiję i będę to kierować. Bo będę udowadniać, że coś takiego jak LOL nie istnieje, hehe. No, naprawdę LOL istnieje, bo mam staty 20-0 i przegrywam, no. Jezu. A tak naprawdę LOL nie istnieje, bo jest chujowe, bo kto pamięta, to ja z Parexem zaczynaliśmy od pierwszego levela grać. Ja się uczyłem grać w Lola, nagrywając. I to pamiętam, wylądowaliśmy w brązach. Parex w piątce, ja w czwórce i spadłem. I po jednym sezonie Gold wita, więc można? Można, Bronek Komorowski. <laughs> O. Więc LOL nie istnieje, pamiętajcie. To jest tylko wymysł wasz. To on robi, że przegrywacie, pamiętajcie. Jezu, Malphite jest. Ale mamy fajny team, już mi się podoba. Już lubię ich. Wiecie, jak to jest. Orli wszystkich ładnie wpitala w jedno miejsce, Malphite ultuje i już jest po sprawie. A mandarynka. Tam sobie. No. I filmy na kanał będą się pojawiać wtedy, kiedy mój komputer nie będzie odmawiać mi posłuszeństwa, ponieważ miałem pamięć RAM 8 giga. No i niestety no spieprzyła się, no nie oszukujmy się, nie wiem, co się zrobiło, ale przestała po prostu działać. Przepaliła się, nie wiem, nie mam pojęcia. I mam tylko 2 giga ramy, więc to nie jest jakoś dużo, więc jak będą jakiekolwiek lagi, ja was za to przepraszam wtedy, z góry bardzo. Ale no nic nie poradzę na to, bo no, hajs się nie zgadza, nie mam partnerstwa, nie no, żartuję oczywiście. Ale to w najbliższym czasie, wiecie, coś zakupię, nie? Święta się zbliżają, to dostanę hajsy, to coś kupię. Jak kupiłem kartę za 1000 zł, to kartę graficzną, to pamięć RAM to ciekawy pik w sumie Sivir.
Co do Parexa, nie wiem, czy się będzie pojawiać w odcinkach, bo to jest noob i od roku nie zmienił mikrofonu i ma pierdy. Ewentualnie jedna osoba może napisać, czy chcecie odcinki z pierdami od Parexa, czy nie. Bo to jak on pierdzi, to czasami śmierdzi. <laughs> Hehe. To nawet nie czuję. Fuck, gdy rymuję. O Jezu, Leona. Też nie mają złego teamu, powiem wam. Leona się wbija. EQR, ult, Fiddle, Z, Kayle ult, Jinx, Jinx SPK, no. Będzie ciężko, powiem wam, ale to zobaczymy, więc wszyscy wybrani, więc przechodzimy do panelu wczytywania. Okej, ludziska, tak w sumie patrzę tutaj, to mamy w teamie dwóch goldów, dwóch silverów i prawdopodobnie unrankeda, ale to nie wiadomo, bo teraz jest przedsezon, to się trochę psuje. Chociaż może być, że jest z brązu albo unrankedem. Ale tak się zastanawiam, kto idzie mida, czy Kayle idzie mida, czy Z idzie mida w sumie. Bardziej Z by, znaczy Z by bardziej pasowało na topa. Ale Kayle też mogłaby być na topa, więc to tak będzie śmiesznie. Analizując bot lane, to będzie nasi sojusznicy będą mieć troszeczkę przekichane. Okej, lagi minęły. Tam jest 5 FPS-ów, 20, 30. No, jest ok w miarę. Normalnie mam 100 FPS-iaków, ale tyle też mi wystarczy, więc dobra. 1,20, dobra. Mam nadzieję, naprawdę, jak będą jakieś lagi, to naprawdę wybaczcie mi, bo nie jestem w stanie nic na to niestety poradzić, bo póki co no nie mam jak kupić sobie jednak 8-gigowej pamięci RAM, co kosztuje 3,5 stówy, no to jednak nie jest mało, nie wiem, tak z dupy tego nie wyciągnę.
Witaj w Summoner's Rift.
Więc wiecie. Dobra. Nie wiem jak odgłosy, ściszę wszystko trochę, bo nie mam pojęcia, dawno nie grałem.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Sover red, please. First time rec. No. 6. 4 win. No, zaczynam od tego, nie chcę tej purchawy gównianej. Mówię, że zaczynam od tego, to zaczynam od tego, już mam swoje buildy, swoje taktyki i wszystko wiem, jak robić, <laughs> hehe.
Pojawiły się stwory.
Tak mi się spodobała ta postać, jest strasznie mobilna. Nie wiem, czy ludziska wiecie, o co w niej chodzi, ale zaraz wam pokażę. To jest u nich na dżungli Fiddle, no to mogą iść w sumie. Ta Łajza może iść, kesić mi Red Buffa. Dobra. Pam, pom i poszedł smite, proszę państwa. I poteczka pierwsza i lecimy. Hop, hop. Zaraz wam pokażę. A, czyli jednak Kayle na top. Ciekawie będzie miał mapę, pewnie go będę gankować. W sumie wszędzie gankuję, bo jestem takim, wiecie, fajny, fajny jungler i umiem gankować i w ogóle. Tutaj ładnie, patrzcie, tu ładnie jesteśmy na W, Q, boom. Po prostu piękna postać, kocham ją. To jest druga postać po Kennenie. Pierwszy jest Kennen, potem jest Rek'Sai. No popatrzcie na to, no. No świetna postać, zaraz wbiję na mida i zaliczymy First Blooda. Hehe. I te odgłosy, no słyszycie to. O Jezu, źle, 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 źle. Źle zrobiłem. Teraz, o. Wow, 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 what you gonna do when the ground turns up? Fiddle, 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 tu, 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 fiddle, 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 tu, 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 fiddle, fiddle, fiddle. No, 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 gdzie ty pójdziesz? Jak polują na nią?
Film Subject.
Lol.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, wizja. Szybko.
Udało ci się zabić wroga.
Można, można, Bronek Komarowski. Mówiłem, że będę zabijać. OP Champion zawsze zabija. Zrobił sobie reda?
Sojusznik pokonany.
Nie zrobił reda. I pum. Nara. <laughs> Kocham tę postać, taka świetna do counter-junglowania. Wiem, gdzie jesteś, więc spitalaj. Ciulu głupi.
Jak to się mówi, królowa pustki, to jest chyba tak. Tak to się to określa. No ale nie puszuj, no ziomuś, dobra. Tyn, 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 tyn. Te odgłosy, no proszę, no przecież jest świetną postacią. Pewnie wam też się spodoba, bo jak ja ją tylko zobaczyłem, to stwierdziłem, no kurde, no będzie fajnie. No kurde, no muszę ją mieć, synuś, bo jak nie... To w ogóle nie umiem dżunglować tak jak kiedyś dżunglowałem, bo teraz ten smite mi wszystko psuje. Niech on tam defuje. Nie, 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 nie. Nie śpierdalaj się. Nie wbijaj się w nią. Będę jej przeklinać. Dobra, dejwujemy ją. No bij, bij.
Przeciwnik pokonany.
Ja. I never die, para pa. Pere, pere, para pa. J. A, ja to nagrywałem. Wszystko dobra, ludziska. Jesteśmy z powrotem. Tutaj mamy, proszę państwa, Kelly i zaraz jej pokażemy, gdzie jej miejsce.
Udało ci się zabić wroga.
Pięknie, proszę państwa, pięknie to zrobił. OP shit, GG easy. Dobra, idziemy kierować nasz team 10-2, Boże. Aż taki epicki jestem. Patrzcie, tu jest taki Z. On się jeszcze nie spodziewa, że on zaraz zginie.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
I proszę państwa,
Udało ci się zabić wroga. Seryjny zabójca.
wiecie co jej teraz spuszuję? Teraz im spuszuję wieżę. Guciu, spadaj. Spadaj tych mandarynek, głupki. <laughs>
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
I kolejny tower bierze, no 11, 2, no. Oni teraz będą mnie fokusować, nie? Tak jest zawsze. Nie, Malphite'a sfokusowali. Nie ma sensu się... Świetny ult, Ori. Świetny ult. Dobra, beknijmy sobie. Uhuhu, how do you do?
Przeciwnik pokonany.
Kurde.
Koniec serii.
Ale to jest masakra, aż mi FPS-y spadają, naprawdę.
Seryjny zabójca.
Boom, triple kill!
Dwa trupy.
Świetnie, Ori. Guciu, zmiataj od tych mandarynek, sio.
Sojusznik pokonany.
No. Ej, niech ona przetrwa jeszcze 20 sekund, a ja to tak ładnie zrobię, że ja tam się po prostu pieprzę.
Koniec serii. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Tu, tu i proszę państwa, teraz kupujemy GA. Ale mam lagi, Boże, 9 FPS-ów, 10. Dobra, wracam do 20. Naprawdę, ludziska, sorry za te lagi, sorry za ten też przeskok, ale no, kolega do mnie zadzwonił. Pewnie to i tak wszystko było słychać. <laughs> Hehe. Hehe. Ej, nie użyłem w sumie ulta, czy nie użyłem ulta? Nie mam pojęcia. Ja go mało używam, bo on, wiecie, mało używam tego ulta, ponieważ no, ma bardzo duży cooldown, no. 110 sekund to jest prawie 2 minuty, a on tylko daje nam przemieszczanie, więc to się zostawia na koniec. Nie wiem, na koniec, wiecie, fightu, czegokolwiek. A i tam jest moja przyjaciółka Kaylee. Ją chętnie zaciukam. Stoi pod towerem? No to pod towerem ją zaciukam.
Sojusznik pokonany. Zostałeś pokonany.
Kurczę. Kurczę, kurczę, kurczę. Dobra, to tak nie miało być. Już się za bardzo rozpędziłem. Świetny beat. Dobra, oni tam giną wszyscy.
Sojusznik pokonany.
Jezu, zaś te pingi.
Sieje spustoszenie.
Naprawdę czy on użył ulta? Kretyn.
Przeciwnik pokonany.
Co jest ogólnie minusem tej postaci? Minusem tej postaci jest tylko to, że ult jest taki niezbyt przydatny. To, że przeciwnicy mogą jednak deptać te tunele, tak to się chyba nazywa, tak? Tak, tunele. Że przeciwnicy mogą deptać tunele, to trochę boli. No ale jakby nie mogli ich deptać, to by było zbyt OP jednocześnie. Bo no jednak do tych tuneli tylko się możemy tepać. To one są, że tak powiem, główną bronią naszą. Nie, naszą główną bronią jest mobilność. Jesteśmy strasznie mobilni. Widzicie tą Jinx? Zaraz jej nie będzie.
Tutaj trzeba... A, no tam sobie poszło. A Jezu, tam jest jeszcze z Leona. Co tu jest? Psy. Jak zbytnio się tym... Dobra, wiecie co, ja użyję po prostu ulta. Jest te ultełe, proszę bardzo, ultuję. 3 sekundy po robocie jest. Przeciwnicy zesrani pewnie. A gdzie on ultuje? U mnie idzie mnie zabić, to ja się cofam i się cykam. Zium i pod ziemię. Jest te górnikełe. Wow, how did that? How you did ult? Ulta w sumie co ile mam? No co 60 sekund, to teraz z tego mogę śmialej korzystać, bo to jest, wiecie. No już pewnie ja to wiem, że oni już tu idą do mnie, już się czają pewnie w zakamarkach. Dużo krwi, przemoc, strzelanie. Bum, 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 ogryzienie, raz, dwa, trzy, płoniesz ty. Za dużo Eni grałem, tak. Kogo ty tam masz, panie?
Przeciwnik pokonany.
Kurczę, chciałem go sobie zesmajtować, hehe.
Dwa trupy.
A, bo tu nie ma wieży, to co my się w ogóle cofamy? Ohoho!
Przeciwnik pokonany.
Ale lagi. Naprawdę, ludziska, wiem, że to pogorszy jakość materiału, ale...
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No ale no normalnie, o, GG easy, dobra, GG. No ale no nic nie poradzę. GG,
Zwycięstwo!
mówię, nowa postać, nowe możliwości. Nikt nie umie przeciw temu grać, bo nikt nie wie, co robi w sumie, mimo że są prezentacje, ale nikt tego nie ogląda, bo po co, ale słuchajcie, czas naszego programu dobiegł końca, więc to by było na tyle w tym odcinku i ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie. Nie zapomnijcie też o łapce w górę albo w dół, jak chcecie. Na razie i cześć!